Cześć! Kolejna porcja ciekawych i przydatnych gadżetów. Wszystkie linki standardowo w opisie. Zaczynajmy! Mysz na palec to kolejny krok naprzód w technologii. Mały pierścień, który łatwo się zakłada i umożliwia sterowanie kciukiem. Ma 5 programowalnych przycisków, które można dostosować, dzięki czemu można zmieniać funkcje w zależności od potrzeb. Zastanawiam się, kto chciałby mieć taką myszkę i w czym ona jest lepsza od standardowej. No, na razie mi nic nie przychodzi do głowy. Może wy coś podpowiecie. Dajcie znać w komentarzach. Ściskaj, wyciskaj i ugniataj. Gniotek w kształcie obcego. Do ściskania to zabawka antystresowa z bardzo miękkiej gumy z otworami. Ta wypełniona jest żelem i powleczona siatką, przez którą podczas zgniatania wyciskają się żelowe bąble. Uzależniająca zabawka, która pozwoli zająć czymś ręce i da odpocząć nerwom. Dostępny w różnych wzorach. Wierna kopia owianej już legendą US Army śmigłowca transportowego Chinook. Po opanowaniu podstawowych technik lotu dla koneserów czeka nie lada gratka. Możliwość lotu do przodu z pochylonym nosem w dół i do tyłu w prawo i w lewo w każdą stronę. Jedynie czterowirnikowy model posiada taką możliwość. Zasięg pilota do mniej więcej 10 metrów umożliwi bezproblemowe sterowanie śmigłowcem w pomieszczeniu. Niepozorny pierścień, który przy odpowiednim chwycie zamienia się w skuteczne narzędzie samoobrony. Lekki i wytrzymały. Może być używany do samoobrony lub do drobnych codziennych czynności. Dostępny w dwóch kolorach, złotym i srebrnym. Mały telefon, który wygląda jak Pepsi. W pełni funkcjonalny. Wyposażony w jednocalowy wyświetlacz. Telefon posiada Bluetooth w wersji 3.0, obsługę dwóch kart SIM, jednak uczulam, nie posiada języka polskiego. Dostępny w kilku wzorach i kolorach różnych marek napojów, nie tylko Pepsi. Elektroluminescencyjna taśma z tworzywa sztucznego, która zawiera warstwę luminoforu i świeci neonową poświatą podczas zasilania właściwym napięciem. Doskonała do dekoracji samochodów, imprez, biwakowania, dekoracji baru, sceny tanecznej itd. Łatwe przenoszenie plików pomiędzy smartfonami i tabletami z systemem Android, które zwalnia miejsce w urządzeniach. Do wyboru 3 pojemności. Proste i łatwe zarządzanie plikami oraz tworzenie kopii zapasowych na telefonach za pomocą aplikacji. Bardzo przydatne na wakacjach, kiedy robimy dużo zdjęć, no i zwykle brakuje pamięci.
Zbuduj swój własny tor z drewnianych elementów i obserwuj, jak kulki pokonują ten skomplikowany system kół zębatych i zakrętów pełen szalonych zwrotów akcji. Zestaw pełen różnorodnych mechanizmów i małych sztuczek, który pozwoli nauczyć się podstaw inżynierii oraz konstrukcji maszyn. Znakomity upominek dla wszystkich osób lubiących wyzwania. Mini rowerek to absolutnie fantastyczna zabawa i mobilność na trzech kołach. Stabilne przednie koło z gumową oponą i specjalnie uformowane tylne szerokie opony sprawią, że obrócisz się o 360 stopni względem własnej osi, dzięki czemu można wykonywać drifty i efektowne triki. Wygląda bardzo zachęcająco. Kulka magnetyczna z silnych magnesów neodymowych o średnicy 5 mm zapewni wielogodzinną, świetną zabawę umysłową. Silnie przyciągające się magnesy tworzą niesamowitą i intrygującą łamigłówkę. To genialna zabawa dla każdego, niezależnie od wieku i płci. Kulki magnetyczne to rewelacyjny pomysł na prezent z różnych okazji. Zestaw jest lekki, zapakowany w metalowe pudełko. Przenośny klimatyzator, który chłodzi, oczyszcza i nawilża powietrze wokół ciebie, gdziekolwiek jesteś. Z jego pomocą stworzysz sobie strefę komfortu, nawet w naprawdę upalne dni. Po prostu dodaj więcej wody, wciśnij jeden przycisk i ciesz się chłodnym powietrzem. Niewielki, przenośny i bardzo skuteczny. Możesz cieszyć się chłodnym powietrzem gdzie tylko chcesz. Pilot pomocny m.in. przy robieniu zdjęć typu selfie ze statywu lub z kijka selfie, który nie ma wbudowanego pilota. Umieść smartfon na stabilnej powierzchni, np. na statywie. Wykadruj obraz i naciśnij przycisk migawki na zdalnym pilocie. Uzyskasz doskonałej jakości zdjęcie. Wyzwalacz migawki aparatu w smartfonie działa za pomocą połączenia Bluetooth, obejmując odległość do 10 metrów. Ciężarówka wojskowa. Wierna kopia potężnej rosyjskiej ciężarówki bojowej GAZ-66 z czasów II wojny światowej. Pojazd w skali 1:16. Napęd 4x4 i zdalne sterowanie ciężarówką też jest. W zestawie znajduje się akumulator zasilający pojazd znajdujący się pod maską ciężarówki, a do tego dostaniecie też ładowarkę. Do pilota wymagane są dwa paluszki AA, których nie otrzymujemy razem z zamówieniem. Konsola Puszka Pandory. Na urządzeniu znajduje się 1300 gier z automatów, które królowały w Polsce w latach 90. Każdemu przypomni się dzieciństwo, te młodzieńcze czasy. Jak widać na filmiku, urządzenie jest z ekranem i nie zajmuje wiele miejsca.
Amerykańska ciężarówka Czarny Kot. Zestaw zawiera 1743 elementy. Będzie sporo składania. Jako ciekawostka powiem, że ten zestaw nie jest już produkowany od 10 lat, a wciąż cieszy się nieustającą miłością fanów klocków. Kabel ładujący do telefonu dla osób, które uwielbiają mieć porządek. Od teraz twój kabel pozostanie starannie zwinięty. Od starannie zwiniętego do całkowicie prostego, co jest bardzo proste w wykonaniu. Elastyczny i wytrzymały, kompatybilny z każdym telefonem. To dobra jakość w zaskakująco niskiej cenie. Niesamowita figurka przedstawiająca postać Ironmana. Rewelacyjnie odwzorowano każdy szczegół postaci z filmu i zadbano o najdrobniejsze detale. Całość jest w pełni ruchoma. To bardzo fajny pomysł dla fanów tej sagi. W sumie, jak już będziecie zamawiać, to zamówcie od razu drugi dla mnie. A tak w ogóle przy okazji zapraszam Was na mój drugi kanał, który poświęcony jest... Sami zobaczycie czemu. Linki do kanału macie w opisie. Jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć i pomóc w rozwoju, zapraszam do subskrypcji obu kanałów oraz zostawienia komentarza. Z góry dziękuję. A teraz wróćmy do gadżetów. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Do usłyszenia.